Drogie mamy, jestem po tygodniu bez dziecka, jestem wypoczęta, zadowolona z życia, pełna energii, bez gotowania, bez robienia zakupów, pusta lodówka, oglądanie Netflixa, zajmowanie się swoim ciałem, swoją buzią, relaksem, medytowaniem. Słuchajcie, to najlepsze, co Wam mogę polecić. Także kiedy tylko możecie, wysyłajcie dzieci na kolonię do babci i po prostu korzystajcie z życia dla siebie, myślcie o sobie, myślcie o sobie, myślcie o sobie, jeszcze raz o sobie, bo teraz ja jestem pełna energii, jestem wypoczęta i mogę ją przyjąć, tą moją córeczkę, i znowu, powiedzmy sobie, konfrontować się z nią na co dzień, bo mam na to siłę. Także nie zapominajcie o sobie, to jest bardzo ważny dla Was przekaz. Buziaczki i cierpliwości. Drogie mamy, jestem po tygodniu bez dziecka, jestem wypoczęta, zadowolona z życia, pełna energii, bez gotowania, bez robienia zakupów, pusta lodówka, oglądanie Netflixa, zajmowanie się swoim ciałem, swoją buzią, relaksem, medytowaniem. Słuchajcie, to najlepsze, co Wam mogę polecić. Także kiedy tylko możecie, wysyłajcie dzieci na kolonię do babci i po prostu korzystajcie z życia dla siebie, myślcie o sobie, myślcie o sobie, myślcie o sobie, jeszcze raz o sobie, bo teraz ja jestem pełna energii, jestem wypoczęta i mogę ją przyjąć, tą moją córeczkę, i znowu, powiedzmy sobie, konfrontować się z nią na co dzień, bo mam na to siłę. Także nie zapominajcie o sobie, to jest bardzo ważny dla Was przekaz. Buziaczki i cierpliwości.